Moi drodzy, święta zawitały do mnie wcześniej. Otworzymy sobie dzisiaj taką wielką paczuszkę, którą dostałem od partnera tego kanału, czyli od sklepu Świat Kart, z którym współpracuję już jakiś czas. Jeżeli śledzicie moje filmy, to na pewno to wiecie. Nie mam pojęcia, co się znajduje w środku, więc jestem mega, mega podekscytowany. Już nie mogłem się doczekać na ten odcinek, żeby to po prostu dla was otworzyć. Nagrywam na dwie kamery, bo ta paczka jest wyjątkowo większa niż te wszystkie, które miałem do tej pory, więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Generalnie, jeżeli wy chcecie zaopatrzyć się w jakiś swój świąteczny prezent, to zachęcam, abyście zajrzeli właśnie do sklepu Świat Kart, do którego link znajdziecie w opisie. Można tam upolować karty Pokémon i nie tylko, bo jest również Lorcana, jest również One Piece i dodatkowo jest usługa takiego świątecznego pakowania, także można nawet zamówić w taki papier z Pokémonami. Więc wygląda to całkiem ciekawie moim zdaniem, także tym bardziej zachęcam, żebyście sobie zajrzeli, a my tymczasem zabieramy się za otwieranie tego pięknego papieru. Moim zdaniem bardzo fajnie to wszystko wygląda. Tym razem ustawiłem ostrość automatyczną, bo tak jak mówię, no paczka jest olbrzymia, więc jakoś będę musiał sobie z tym wszystkim poradzić. Rozpakowuję to z tego papieru i zobaczmy, co jest w środku. Okej, to jest chyba jakieś pudełko, tak specjalnie, wiecie, nie chcę odsłaniać wszystkiego od razu. Zobaczmy, co to tam w środku jest. Wyciągam. O, okej, w środku jest jeszcze jeden karton. O nie, jeszcze przewróciłem sobie telefon. Dobrze, porządne pakowanie zawsze jest w cenie, także mamy ładnie ten świąteczny papier mogę sobie gdzieś na momencik zrzucić. No i zobaczmy, co takiego jest w środeczku. Fajnie, powiem wam, że jest takie podwójne pakowanie, bo spodziewałem się, że to będzie jakiś jeden duży box. Okej, czy ja to przerwę tak rękami? Okej, jakoś sobie poradziłem. Otworzyłem, o nie, w stronę aparatu otwieram. Otworzyłem kluczem. Oho, kolejny papier. A, bo tu jest papier na każdą rzecz z osobna, dobra. Ej, to mamy sporo tych prezentów, więc może zacznijmy sobie... Dobra, najpierw może wyjmijmy wszystko, albo może wszystko. To wygląda jak jakaś książka, jakiś poster, coś takiego, no nie wiem, może jakiś coś w rodzaju albumu. Ciężko stwierdzić w tym momencie. Odłożę sobie to tymczasowo na bok. Tutaj zobaczcie, mamy jeszcze jakieś pojedyncze rzeczy. Ej, masa fantów. Masa fantów. Fajnie, bo powiem wam, jak wcześniej poczułem to wielkie pudełko, to myślałem, że to będzie jeden jakiś wielki... A cóż to takiego jest? Jakieś kolejne drobne rzeczy. Ej, no nie mogę się doczekać, żeby to wszystko obadać, nie? Myślałem, że to będzie jakiś pojedynczy wielki box. Może na przykład tak jak teraz wyszedł ten Terapagos EX, tak to się chyba nazywa? Tak, Ultra Premium Collection. Sprawdziłem właśnie, bo na stronie Świat Kart też macie go dostępnego. Myślałem, że to może coś takiego, bo to jest, wiecie, bo wyczułem po prostu, że to jest takie duże i w miarę jednolite, a to po prostu był inny box i w środku mamy mnóstwo pomniejszych prezentów. Bardzo mi się coś takiego podoba. Okej, tu jest coś większego. Absolutnie nie mam pojęcia, co to może być. Absolutnie, nawet nie zgaduję. Oj, czekajcie, też uderzyłem aparat. Sorki, to trochę chaotyczny film, ale wiecie, czuję się jak dziecko, które dostało masę prezentów pod choinkę. Także zobaczmy jeszcze, to jest ostatnia rzecz. Proszę, zapakowane, ładnie, ładnie zapakowane w ten taki choinkowy papier. Czekajcie, o, ostrość już złapaliśmy.
No i spoko, znaczy choinkowy papier, taki świąteczny choinkowy papier. Czy to wszystko? To chyba wszystko. Dobra, możemy się zabrać teraz za otwieranie. Ostrość ładnie złapana. Zobaczmy pierwszą rzecz, jaką złapałem z wierzchu. Co my tu mamy? O, Disney Lorcana. O, boosterki z Lorcany. Boosterki z Lorcany. To będą moje pierwsze w życiu, czekajcie, to sobie odrzucimy. To będą moje pierwsze w życiu boosterki z Disney Lorcana. Pierwsze w życiu. Nigdy ich nie widziałem. Jejku, czy tu jest taki syf? Sorry w ogóle, ale od niedawna mam kota i dużo ciężej jest trzymać ład na biurku. Fajowo. Fajowo. Sobie może za momencik otworzymy. Na pewno wszystkie rzeczy z tego prezentu sobie otworzymy, tylko zastanawiam się, czy wszystko otworzymy dzisiaj. To zależy, ile tych rzeczy będzie. Myślę, że największe prezenty zostawimy sobie na koniec, więc teraz lecimy z kolejnym jakimś takim mniejszą paczką. To może będą znowu boosterki, zobaczymy. No myślę, że wiecie, ta pierwsza paczka już dała mi trochę wskazówki, że to prawdopodobnie będą boosterki. Okej, otwórzmy. Zobaczmy. One Piece. One Piece. Chciałem zacząć zbierać. Okej, wiem, co to są za boostery. Jeden jest z boksa, który chyba jest najnowszym boksem, ale nie jestem pewien, czy Two Legends jest najnowszy, a jeden jest z takiego boksa, którego bardzo chciałem kupić. Fajowo. Mamy dwa boosterki z One Piece'a. Nigdy, mówię, One Piece'a jeszcze nigdy nie otwierałem, a na pewno chcę go otworzyć. Fajnie, że wiecie, że dostałem, że to są różne rzeczy. Mi się to bardzo podoba, bo wiecie, dzięki temu moim zdaniem jest to bardzo, bardzo ciekawe. Otwórzmy kolejne. Uuu. O, dostaliśmy Surginga. Okej, dostaliśmy takie... Czekajcie, oba to są Surging Sparks? Ten chyba nie jest, czy ten też jest Surging Sparks? Nie, oba są Surging Sparksy, okej. Oba Surging Sparksy, dwa boostery, one teraz są bardzo dużo warte, znaczy bardzo dużo warte. To jest jeden z najdroższych dodatków, no może nie jeden z najdroższych, ale wiecie, jak na to, że niedawno wyszedł ten dodatek, to naprawdę to wszystko jest, te blisterki są całkiem fajnie, no w sensie całkiem fajny prezent to jest taki blisterek, bo po prostu ten Surging Sparks jest teraz na topie, tak bym powiedział. Dobra, mamy... Albo nie, to chcę na końcu otworzyć, to chcę na końcu otworzyć. Otwórzmy to, bo jestem niesamowicie ciekaw, co my tutaj mamy. Wydaje mi się, że jest to album albo coś w tym stylu. Jeżeli jest to album, to również bardzo się cieszę, ponieważ album mam tylko jeden i nawet go nie... W sensie on jest taki średni, że właśnie jak kupowałem albumy, to trochę nie wiedziałem, czym się sugerować i kupiłem taki pierwszy z brzegu. Nie jest jakiś tragiczny, ale nie jest też jakiś, wiecie, jakiś turbo super. Oj, czekajcie, żebym nic tu nie zniszczył. Okej, dobra. Otwórzmy sobie to. Okej, otworzyłem i mamy takie coś. Album z Mewtwo. Wiem dobrze, co to jest za album. Mamy tutaj wiadomość zajrzyj. Więc okej, zajrzyjmy. Co tam w środeczku mamy? W tymże oto albumie. Przecież to trzeba zdjąć. Jejku, już się wiecie, już się dobierałem do tego albumu.
Tak jakbym, nie wiem, już bym zniszczył. Co my tu? Charizard EX. To jest Charizard z dodatku, ale fajnie i patrzcie, i mamy takie energię. To jest Charizard właśnie z tego dodatku 151, jeżeli się nie mylę. Mega fajowa karta, mega fajowa karta, plus no sam album, moim zdaniem mega spoko. Właśnie brakowało mi takiego albumu, więc cieszę się, że taki album mam. Wielkie dzięki też za tą kartę, bo mega mi się podoba, to sobie od razu zerwę. Fajowa sprawa, naprawdę fajowa sprawa. Czekajcie, gdzieś, no dajmy to na razie tutaj. Pokażę jeszcze do drugiej kamery, <laughs> żeby było ładnie widać. Mega fajowy album. Chciałem album z Pokemonów i gdybym go nie dostał teraz, to pewnie bym go sobie kupił. Właśnie myślałem dokładnie o tym albumie, także bardzo, bardzo się cieszę, że go dostałem. Mega się jaram, serio. To chyba z tych, nie wiem sam, nie mogę się zdecydować, czy bardziej... Kurczę, wszystko jest spoko. Tej Lorkany nie otwierałem, to też jest Lorcana w ogóle z nowego dodatku. Te Surgingi bym sobie chętnie otworzył. No i jeszcze ten album na karty, którego mi akurat brakowało. Super trafione prezenty. Będę miał gdzie zbierać wreszcie Pokemony. No i ostatnia paczucha. To jest coś, nie mam pojęcia, co to może być. Tak jak tam się w miarę domyśliłem, że to jest jakiś album, bo to tak trochę szło wyczuć, że to jest jakiś album. Tak tutaj, dostaliśmy jakiś... Czekajcie, jakiś taki collection zestaw fajowy. O, pierwsza, to będzie moja pierwsza taka wielka karta, bo tutaj jest ta duża Lugia, jeżeli się nie mylę, tak? Mamy dużą Lugię. I co? Czekajcie, co to jest? Jak to w ogóle? Ja nigdy czegoś takiego nie otwierałem. Widzę, że tutaj mamy Lugię, taką wielką kartę. Tu mamy jakieś wszystkie... Mamy jakieś trzy Pokemony, takie karty promocyjne. Zobaczmy z tyłu, co tutaj w ogóle jest. Trzy zafoliowane karty... 11 Pokémon TCG Booster Packs? To jest aż 11 booster packów? Ojejku, to wiecie co? Może sobie to otworzymy na osobnym materiale chyba. Serio, w ogóle uważam, że to jest spoko prezent. Coś takiego. Jeżeli tu jest faktycznie, tylko jakie to są boostery? Bo jest napisane tylko, że tu jest 11 boosterów, ale czy to są jakieś randomowe, czy jak to działa? Jestem bardzo, bardzo ciekaw. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to się prezentuje. Więc to sobie na pewno zostawimy na jakiś ekstra odcinek. To sobie na pewno otworzymy na odcinku. I co? Chyba moglibyśmy no otworzyć co nieco, co dostaliśmy, nie? Pewnie, że tak. Zabieramy się za te blisterki. Jakby je tak otworzyć, żeby też nie robić tego zbyt chaotycznie. Blisterki oczywiście tak łatwo nam się nie otworzą pewnie. Nie otwierajcie rzeczy jak ja. Widzicie, co ja narobiłem? <laughs> Przecież to woła o pomstę do nieba, nie? Zobaczcie, co ja narobiłem, jak to otworzyć. Szkoda tej karty w środku. Przyniosę jakiś nóż, bo wcześniej otworzyłem kluczem. Okej, otworzyłem te dwa blisterki po prostu poza kamerą, żeby nam troszeczkę tego otwierania oszczędzić. No i mamy, proszę bardzo, pierwszy boosterek. Wszystkie te pojedyncze boosterki dzisiaj otworzymy kartę, to dla was, jeżeli chcecie, jeżeli ktoś sobie wpisuje, proszę bardzo.
Proszę bardzo, ostrość ładnie złapana. Ej, chyba będę nagrał z automatyczną ostrością na tej kamerze, bo moim zdaniem to wygląda mega fajnie. No i teraz ostrożnie, bo to jest... Kurczę, nie chcę tej karty uszkodzić, nie? Więc... Bo ta karta wygląda mega fajnie. Wypadnie? Czy nie wypadnie tak łatwo? No. <laughs> Puk, puk, halo, proszę wychodzić. Oj, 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 żebym jej nie uszkodził, okej. Trochę się wygięła, ale to się naprostuje. Mega ładna karta. Pachirisu. <laughs> Fajowo wygląda. Położymy sobie na razie tutaj. No i oczywiście mamy również żetonik fajowy. Tak chyba wygląda boksik ten z Paldean Fates, jeżeli się nie mylę. Są właśnie takie stworki na nim. Sorki, jeżeli stworki to jest zbyt, jakby to powiedzieć, niepoprawne określenie. Po prostu nie do końca <laughs> wiem, co to jest. Proszę bardzo, Surging Sparks, kolejny booster. Zabieramy się za momencik za otwieranie wszystkich tych boosterków, no bo jak żeby inaczej. O, i tu mamy, proszę bardzo, kodzik dla was. O, jeżeli chcecie, jeżeli ktoś zbiera, jeżeli ktoś wpisuje i mamy Wooper. <laughs> Tak chyba wypadałoby powiedzieć nazwę tego Pokemona. Mega fajnie się świeci, mega fajny Pokemonik. No i oczywiście kolejny żetonik. Taki sam jak poprzedni. Zawsze fajnie. Będę używał tych żetonów do miejsca, w którym mam ostrość. <laughs> Dobra, słuchajcie. To co? Chyba od czego byśmy sobie zaczęli? Ja bym zaczął właśnie nie od Pokemonów. Może zaczniemy sobie od tego One Piece'a. Nie mam pojęcia, jak się otwiera te boostery. Trochę stresu jest w związku z otwieraniem japońskich... Znaczy, wiecie, zawsze się stresuję, jak otwieram angielskie karty generalnie, bo one jakoś ciężej mi się je otwiera niż inne karty. Dobra, czy tu się coś przekłada? Chyba nie. Jeżeli chodzi o coś, czego tutaj szukamy, to jest coś takiego, co się nazywa manga art. I to wygląda, jakby było wycięte. Jakby było wyjęte z mangi. To jest mega, mega dużo warte. Natomiast pozostałe karty na ten moment nie jestem pewien, ile są warte. O proszę, oglądałem w ogóle One Piece'a, ale tylko na Netflixie to live action. Samego anime nie... Ej, mega ładna karta. Ja w ogóle właśnie się zastanawiałem, czy nie zacząć zbierać One Piece'a. Kurcze pieczone, ta karta jest tak śliczna. Uuu. Kurczę, no też fajna karta. Dobra, czekajcie, bo tutaj już mam dwie karty. Ej, mega dobre, jak na moje, to dobre karty poleciały. Kurczę, co to jest? Family, jakieś, czekajcie, aż będę musiał sobie sprawdzić zaraz, ile te karty są warte. Mega ładna jest ta karta. Miss Double Finger? Okej, ciekawie. No i na końcu mamy, a to najprawdopodobniej przekłada się jedną kartę. Ej, fajowe karty. Mega fajne karty. Kurczę, właśnie chciałem sobie kupić ten dodatek. Zobaczcie, to nam wypadło.
Takie karcioszki. Zaraz się okaże. Ej, mega ładnie wyglądają, tak mówię, te karty. Ja będę chciał zbierać One Piece'a. Może teraz Surginga sobie otworzymy? Dajcie znać w ogóle, co sądzicie, czy chcielibyście oglądać openingi. Dobra, gdzieś tam widziałem, że te karty... O! To jest strategia. Dobra, już wiem, już wiem. Oglądałem na YouTubie, już się tak łatwo nie dam. <laughs> Nie dam, wiecie, już nie będę takiej prowizorki odwalał, bo już oglądałem na YouTubie, jak otwierać te karty, także nie ma to tamto, pełen profesjonalizm. Czekajcie w ogóle, bo pewnie powinno się przekładać jakieś karty i ja teraz troluję. Dobra, czekajcie, odłóżmy może tutaj, proszę bardzo. Ładnie. Na razie nic nadzwyczajnego. Kolejna karcioszka. Bardzo ładne są te arty. Bardzo lubię otwierać Surging Sparks, powiem wam. Nie wiem dlaczego, to chyba dlatego o Reverse Holo, że to jest mój pierwszy set, od jakiego zacząłem zbierać Pokemony. Reversika damy gdzieś indziej. O! O! Ej, akurat Snorlax? Nie, co ja mówię, jakiś Snorlax. Sam jestem Snorlax. Slaking, Slaking? Ej, to jest mega spoko drop. Mega spoko drop. Naprawdę. Ładnie się świeci. Super. Mega jestem zadowolony z tego. Nie wiem, trochę nieuważnie odłożyłem moje karty i teraz zaraz mi się skończy miejsce na stole, ale nie spodziewałem się, że dzisiaj będziemy otwierali aż tyle boosterów, powiem wam. Może polećmy teraz z tą Lorcaną. To jest dodatek, to jest chyba najnowszy dodatek, coś tam kojarzę właśnie mniej więcej. Z Lorcany chyba wiem najmniej, nie mam pojęcia, jak wyglądają specjalne karty, ani nic z tych rzeczy. Zastanawiam się też, jak te boostery otworzyć. Czekajcie, może po prostu... Okej, po prostu w ten sposób otworzyłem do góry nogami. O, czekajcie, bo... Nie, dobra, to jest tył karty. Już się przestraszyłem, że sprofanowałem. <laughs> Mamy myszkę Miki, spoko. Zastanawiam się, czekajcie, muszę ogarnąć. Dobra, na razie wszystko będę odkładał w to samo miejsce. Czy to Lorcana, czy to Pokemony, czy to One Piece, bo po prostu później sobie to ogarnę na biurku, żeby wam też waszego czasu nie zajmować. Okej, kolejna myszka Miki. Robin Hood. Fajnie, ładnie wyglądają te karty. Kurczę, fajnie wyglądają też ta Lorcana. Lorcanę, kurczę, chyba też chciałbym zacząć zbierać, ale wiecie, ciężko jest zbierać wszystkie karty. O, oglądałem to w ogóle ostatnio. To jest, zapomniałem, jak to się nazywa, ale kurczę, o tym gościu chyba co się w lamę zamienił albo coś w tym stylu. Oglądałem to ostatnio. Okej, a cóż takiego? Po prostu jakaś informacja. Dobra, otwórzmy kolejną Lorcanę, zobaczmy, co tam ciekawego jest. I słuchajcie, niedługo będzie wlatywał kolejny odcinek, na którym będziemy otwierali to coś, co dostaliśmy z tymi 11 boosterami. Bo mówię, no 11 boosterów, a tu jest inny tył karty. Ale to jest ten sam dodatek. O, Kaczor Donald. Kaczora Donalda wszyscy znają, wszyscy lubią. <laughs> Nie wiem, czy wszyscy lubią, ale Kaczora Donalda niewątpliwie wszyscy znają. Ale ładna zorza polarna. Kolejny Kaczor Donald. Ja miałem bardzo dużo komiksów z Kaczora Donalda, zresztą pewnie jak każdy w moim <laughs> wieku. Nie wiem, czy dalej. Widziałem, że dalej te komiksy z Kaczora Donalda wychodzą, ale... Okej.
No z tej, powiem wam tak, z tego dodatku, w sensie z Lorcany, nie mam absolutnie pojęcia, co jest jakkolwiek warte cokolwiek, więc jest to u mnie trochę takie randomowe to otwieranie. Natomiast widzę, że otwórzmy sobie, albo nie, teraz weźmy może Surginga na koniec, weźmy Two Legends z One Piece'a. Bardzo mi się podobał ten pierwszy w ogóle booster z One Piece'a. O, czekajcie, chyba lepiej faktycznie, podobnie jak tam, chyba lepiej, w sensie podobnie jak w Pokemonach, może lepiej jest zaczynać od z tyłu. Oj, chyba niekoniecznie, ale zadziorny się trafił booster. Dobra, trzeba było po prostu mocniej pchnąć, znaczy mocniej pociągnąć tam, gdzie zaczynałem. Kurczę, bardzo dobre wrażenie w dotyku robią te karty z One Piece'a. Są strasznie solidne. Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście je w ręce, ale wyglądają i wyglądają, kurczę, ładnie. Te arty są naprawdę, powiem wam tak, jak oglądałem na YouTubie, to myślałem, że te karty z One Piece'a są takie, no spoko, ale bez rewelacji. A teraz jak sam otwieram, naprawdę mega mi się podobają. Okej. Candy. <laughs> Fajowo. Onion Beer. Okej, fajnie, wygląda jak z mangi. Fajowa sprawa. X-Drake. Mamy tutaj, o proszę, trzyma jakiś owoc. Jaki to może być owoc? <laughs> O, to chyba coś lepszego. King. I zobaczmy. King Izo. Jak to wygląda? Fajowo, to są takie bardziej holo karty chyba. Tak patrzę za aparat, bo też chcę zobaczyć. Fajnie. Natomiast odłożymy je sobie w jakieś oddzielne miejsce tutaj na mojej górze rzeczy. No i co? Otwieramy Pokemon Surging Sparks. Jeszcze jeden booster. No i zaraz... Czekajcie, ja to jakoś tak otwierałem. A, okej, to po prostu odchodzi, dobra. Po prostu odchodzi. Czy tu jedną kartę w ogóle tylko się przekłada? Spoko. To nie jest żadna grubsza filozofia. Zobaczymy klasycznie. Kodzik dla was. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że wszystko było ładnie widać. Przełóżmy od razu jedną karcioszkę, no i lecimy. Zobaczmy, co nam wyleci. O tak, definitywnie dobrze to zrobiłem, bo jest energia najbardziej na zewnątrz. Proszę bardzo. Okej. Na razie wiadomo, bez dropu. Kameleonik, ładny kameleonik. Ninetales. Pozdrawiam wszystkich fanów Naruto. <laughs> Lecimy dalej, lecimy dalej. O, Reverse Feebas, ładny. Altaria, ładna. No i niestety tutaj mamy bez dropiku zwykły holo, ale i tak jestem zadowolony, bo mieliśmy tego Slakinga. Więc to też jest bardzo, bardzo spoko drop. Jak na to, że otworzyliśmy de facto dwa boostery. Ten drop jest mega spoko. No i ostatni booster, jaki mi został, to jest boosterek właśnie z Disney Lorcany. No i zobaczmy. Nie wiem w ogóle, czy w tej Lorcanie się coś przekłada. Mamy Daisy Duck, ok. Zobaczmy dalej. Anna, ok.
Okej. Ładne są te karty, kurczę. Jestem ciekaw, co jest warte z Lorcany najwięcej pieniędzy. <laughs> W sumie. Bo nie rzucają się tutaj aż tak bardzo w oczy, chyba że nie zdobyłem jeszcze żadnej, która, wiecie, jakoś bardzo by się świeciła. Bo w Pokemonach to mniej więcej jesteście w stanie powiedzieć po tym, jak się karta świeci na przykład, albo coś, okej. To jestem w stanie powiedzieć na pewno, że to jest coś dobrego. Ej, ładnie to, kurczę, też fajowo wygląda, nie? Okej, no to jest na pewno mega dobry. Ej, strasznie dobry drop. Jak na to, ile żeśmy otworzyli, zobaczcie sami. Tu mamy, o, osobno wszystkie dropy dzisiejsze. Mamy Kaczora Donalda, mamy Slakinga, no i z One Piece'a jakieś fajowe, świecące się karty. Mega fajne, mega mi się podobają. No dobra, moi drodzy, cóż, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mega fajny paczka, w sensie mega fajna paczka, mega fajny opening. Coś, co nas niewątpliwie czeka w kolejnych materiałach, no to będzie to wielkie pudło. I myślę, że postaram się to wrzucić szybciej niż w następną sobotę. Takie uzupełnienie otwierania tej wielkiej paczki. Tu będziemy mieli aż 11 boosterków, także będzie, myślę, że idealnie na uzupełnienie jednego odcinka. Słuchajcie, was zapraszam, jeżeli macie ochotę kupić sobie takie pudło, na przykład coś takiego, taki collection itemek w sumie, lub jeżeli macie ochotę kupić Lorcanę lub cokolwiek, co widzieliście na dzisiejszym filmie, wszystkie te produkty w tym momencie, jak ja to nagrywam, są dostępne w sklepie Świat Kart, także oczywiście cieplutko was zapraszam. Ze swojej strony cieplutko również dziękuję za prezent. Nie spodziewałem się w sumie, chyba nie zgadłem nic. Co, <laughs> ja jak tak się zastanawiałem, co mogę dostać, to chyba nic nie zgadłem, więc ale oczywiście jestem bardzo zadowolony, także no cóż, troszeczkę dłuższy nam materiał dzisiaj wyszedł. Wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnych filmach. Do następnego. Cześć!